Zapraszam dzisiaj Państwa do Luksemburga. Luksemburga, jakiego nie znacie. Luksemburga, który pokażę przez mój własny pryzmat, który widzę przez 7 ostatnich lat. Czy Wam się spodoba? Ocencie sami. Zacznijmy od tego, że Luksemburg jest jednym z najbogatszych państw w Europie. Czy żyje się tu komfortowo? Oczywiście. Czy rząd dba o ludzi, o mieszkańców? Ależ tak. Jedną z takich ustaw, która weszła w życie w marcu 2020 roku, jest to, że po całym Luksemburgu możemy podróżować bezpłatnie wszelkimi dostępnymi środkami komunikacji, czyli pociągi, tramwaje i autobusy. Jak zauważyliście, nie wspomniałam o metrze, no bo metra po prostu w Luksemburgu nie ma.
W Luksie są kolorowe tramwaje.
Co roku, na przełomie sierpnia i września, na głównym parkingu pod odkrytym niebem budowane jest specjalne miasteczko rozrywki, które nazywa się Schueberfouer. Oczywiście ja tego nie umiem tak wymówić, jak mówią to Luksemburczycy, ale każdy będzie wiedział, o co chodzi. I teraz tak, specjalnie na tę okazję przywożone jest, jak widzicie, wszystko. Od najmniejszej śrubki do największych rollercoasterów, restauracji, wszystko jest budowane na potrzeby właśnie tego wydarzenia. 3 tygodnie wszyscy Luksemburczycy przyjeżdżają, bawią się, jest to główne miejsce spotkań, a potem miasteczko jest od nowa rozmontowywane i tak co roku. Co więcej, każdego roku atrakcje są inne, nie powtarzają się. Jak się mówi Schueberfouer?
Schueberfouer.
No, widzicie, tak właśnie mówią Luksemburczycy. W ogóle od tego powinniśmy byli zacząć, że w Luksemburgu mieszka ponad 170 różnych nacji. Wszyscy żyjemy obok siebie i co więcej, w takim na przykład jednym bloku mieszkalnym jest bardzo ciężko spotkać typowego Luksemburczyka z dziada pradziada. Oni są w mniejszości, tak naprawdę stanowią tylko połowę kraju, a połowę są to ekspaci, którzy przyjechali tutaj za pracą. Praca w czym? Głównie w finansach. Lila, gdzie dzisiaj zabierzemy naszych subscribers?
Idziemy do dużej windy. No to jesteśmy do dużej windy.
I gdzie jedziemy? Do góry, tak?
No.
Będzie widać cały Luksemburg.
No i idziemy do polski sklep. Zobacz, jak duże.
To jest polski sklep, ale za nim.
No. Zobacz, jak małe i to jest tylko jak zabawek.
To jest małe?
To tylko jak i jest tylko jak zabawek. Jest bardzo małe, no to jest tak.
Jak pewnie zauważyliście, w Luksemburgu brakuje wysokiej zabudowy. Tutaj raczej wszystkie budynki są maksymalnie do czwartego piętra. Co więcej, my nie mamy elektrycznych hulajnóg na wypożyczenie. Są natomiast elektryczne rowery. <laughs> Rowery. Nie mamy hulajnóg. Nie. Jak widzicie z tyłu, w Luksemburgu coraz więcej jest osób w kryzysie bezdomności. Coś, czego w Polsce nie ma. Nie ma osób śpiących na ulicach. Tu pojawia się niestety coraz więcej.
W Luksemburgu, w odróżnieniu od Polski, bloki mają nazwę. W tym przypadku to San Remo.
Jedną z rzeczy niewątpliwie mega przydatną w Luksemburgu jest to, że na każdej stacji paliw jest ta sama cena paliwa. To nie jest tak jak w Polsce, że musisz tam jeździć po Shellach, Orlenach i sprawdzać, gdzie jest 5 centów taniej. Tutaj na wszystkich stacjach, niezależnie od tego, czy jest północ Luksemburga, południe Luksemburga, wschód czy zachód, zawsze masz tą samą cenę. Luksemburg jest raczej spokojnym miejscem i w takich dzielnicach mieszkalnych, jak moje, po 18 raczej nie ujrzycie ludzi na ulicach. Bardzo mało osób będzie tutaj się przechadzało piechotą, prawda? Jest spokojnie. RODO w Luksemburgu ma trochę inny wydźwięk, ponieważ tutaj zamiast numerów apartamentów czy mieszkań są normalnie nazwiska na domofonach, podobnie jak i na skrzynkach pocztowych. Dla nas, ludzi z Europy Wschodniej, jedną z najbardziej uporczywych rzeczą w Luksemburgu mogą być klamki. I teraz Wam pokażę dlaczego. Otóż wszystko z pozoru wygląda normalnie, prawda? Ale zobaczcie, co się dzieje z drugiej strony. I tak, nieumyślnie zatrzaskując drzwi, jesteście w czarnej. I tutaj, tak z ciekawostek, powiem Wam, że ubezpieczenie na dom, które jest obowiązkowe, może zawierać nawet usługę pana klucznika, który przyjdzie i otworzy Wam drzwi. I na koniec coś, czego ja strasznie nie lubię, ponieważ zawsze zapominam prania. Otóż pralkę mamy gdzie?
Dobra.
W piwnicy.
W piwnicy, ale ja zademonstruję, jak się to otwiera. To przekręcę jeszcze raz. Oczywiście nie otworzy się, dlatego żeby trochę kopnąć.
<laughs> Na polski sposób. Oczywiście proszę nie patrzeć na ten wiecznie istniejący bałagan.
Zademonstruję. Patrz, jest obrazek.
Przestań, już kończymy tą scenę. Na dziś to by było na tyle. Mam nadzieję, że Luksemburg spodobał się Państwu chociaż trochę. A co dalej? Zobaczycie wkrótce na kanale. Do zobaczenia.